To był pierwszy objaw, że zbliża się zło. W okresie międzywojennym strzelano dość często. Najgłośniejsze zabójstwo to było zabójstwo ministra Bronisława Pierackiego, po którym Piłsudski powołał Berezę Kartuską. Zabójstwo posła Tadeusza Hołówki, który był gorącym zwolennikiem pojednania polsko-ukraińskiego. We Lwowie zastrzelono nawet dyrektora e, gimnazjum ukraińskiego Babija, który też jako Ukrainiec chciał po, e, zgody z Polakami. Kiedy organizacja ukraińskich nacjonalistów się rozwijała, oczywiście było to bardzo na rękę i Związkowi Radzieckiemu, ale także Rzeszy Hitlerowskiej. I właśnie Niemcy poprzez Abwehrę, wywiad, wspierali finansowo O U N, dawali pieniądze, szkolili tutaj w Gdańsku też. Był taki obóz na terenie Wolnego Miasta na terrorystów, tak jak to robią niektóre kraje arabskie, jak szkolą teraz terrorystów na obce usługi. Bo Niemcy chcieli, że jeżeli uderzą na Polskę, żeby O U N był tą piątą kolumną, która ma uderzyć na tyły wojsk polskich. I rzeczywiście, kiedy Hitler uderzał, już przy jego boku był Legion Ukraiński pod dowództwem pułkownika Szuszki i wzywano Ukraińców do powstania przeciwko Polakom. Trochę plany popsuł pakt Ribbentrop-Mołotow, bo okazało się, że w wyniku tego paktu Hitler po- podarował swojemu serdecznemu wówczas przyjacielowi Stalinowi połowę Polski, więc starano się powstrzymać Ukraińców, żeby oni tam nie powstali przeciwko Polakom, bo to miały, miały być już tereny radzieckie. Nie wszędzie te rozkazy doszły i rzeczywiście O U N-owcy już pierwsze mordy na bezbronnej ludności polskiej przeprowadzili we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W pamiętniku mego ojca, który nie żyje, a który cytuję w tej książce kilkakrotnie, jest opis wioski Kołodne, gdzie zanim w, tej, w jedną noc, kiedy wycofały się wojska polskie do Rumunii, a nie weszły jeszcze wojska sowieckie, nacjonaliści wyrżnęli całą wioskę. To był pierwszy przypadek, że już zabijano nie konkretne osoby, ale całą wieś, kobiety, dzieci, starców, niemowlęta. Później w czterdziestym pierwszym roku, kiedy z kolei uderzył Hitler na Związek Radziecki, już istniały dwa dobrze przygotowane bataliony Abwehry ukraińskie na żołdzie hitlerowskim, czyli Nachtigall, po niemiecku to jest Słowiki, i Roland. One właśnie przeprowadziły pogromy Polaków i Żydów Po wejściu Hitlera. Między innymi sporządzano listy poskrypcyjne, na podstawie których mordowano Polaków. To słynne morderstwo profesorów lwowskich, do dnia dzisiejszego zresztą do końca niewyjaśnione, kto to tak naprawdę zrobił, ale wiadomo, że na podstawie list przygotowanych przez nacjonalistów ukraińskich. To samo mord na nauczycielach w Stanisławowie. W pierwszej kolejności odium e, nacjonalistów e, ukraińskich na służbie niemieckiej był skierowany przeciwko Żydom. To właśnie oni są współodpowiedzialni za Holokaust. Na Kresach Wschodnich zginęło około czterysta tysięcy Żydów, w dużym stopniu wymordowani przez nacjonalistów ukraińskich, chociaż inspiracja pochodziła od S S niemieckiego. Później powołano policję pomocniczą ukraińską, która re- represjonowała również ludność polską. Następnie powołano dywizję S S Galizien, czternasta dywizja S S, która była całkowicie na służbie niemieckiej, która zamiast walczyć z wojskiem przeprowadzała krwawe pacyfikacje. Między innymi opisuje w mojej książce wymordowanie sześciuset Polaków w klasztorze w Podkamieniu na pograniczu Wołynia i ziemi tarnopolskiej. Bolesne jest to, co jest chyba najtrudniejsze w mojej książce, że Kościół grecko-katolicki nie odciął się od nazizmu. Co więcej, popierał nacjonalistów. Tutaj trzeba uderzyć się, zderzyć się raczej z takim problemem osoby Andrzeja Szeptyckiego, człowieka, który pochodził z polskiej arystokracji. Jego rodzony brat był generałem, dowódcą trzeciej Brygady Legionów. Natomiast on wybrał narodowość ukraińską, popierał powstanie państwa ukraińskiego, no dopóki wspierał powstanie pod egidą Habsburgów, tak zwanym Wasyl Wyszywany, to pół biedy. Ale później już w okresie międzywojennym, w czasie drugiej wojny światowej bardzo mocno popierał nacjonalistów. Witał Adolfa Hitlera, odprawiał mszę świętą w intencji zwycięstwa wojsk hitlerowskich. Dziękował Hitlerowi za zdobycie Kijowa. Oddelegowywał księży do S S. S S jest organizacją zbrodniczą na całym świecie. Ja tam w książce zadaję takie pytanie retoryczne, co ci kapelani robili, kiedy ich owieczki wierni wyrzynali całe wsie polskie, czy mordowali Żydów. Czemu nie protestowali wtedy? Ale to jeszcze na tym nie koniec. Później księża za jego zgodą poszli. Ja mówię, tutaj nie, nie używam słowa pop, dlatego że moim zdaniem ono jest a, no, negatywne, ma wydźwięk negatywny. Wyraźnie trzeba ksiądz grecko-katolicki czy ksiądz prawosławny. I, a, i w, równocześnie wielu e, z nich poszło do U P A.
Tu pokazuję całą panoramę. Byli księża, którzy wzywali swoich wiernych do tego, żeby nie mordowali Polaków. Byli też księża grecko-katolicy, czyli ukraińscy, którzy zostali zamordowani przez U P A za to właśnie, że ratowali Polaków. Tam da, daję przykład takiego księdza z ziemi e, lwowskiej, który wzywał zambony, żeby nie szli do U P A. No to w nocy przyszli e, upowcy, pobili go, związali, wrzucili go do drewnianej cerkwi, spalili go żywcem razem z tą cerkwią. Byli też duchowni, bo są wszyscy żonaci wschodni księża, więc którzy, których szantażowano. No właśnie mieli żony, kobiety, żony, dzieci, wnuki. No więc byli sparaliżowani tym strachem. Ale byli też tacy, którzy popierali i brali w tym udział. Ja tu opisuję dwa konkretne przypadki. W wiosce rodzinnej mego ojca, Korościatyn, gdzie jednej nocy zamordowano stu pięćdziesięciu mieszkańców, akurat mój dziadek i mój ojciec się uratował, napadem dowodził ksiądz grecko-katolicki razem z swoją córką. Z kolei w Hutach, z którymi moja matka jest związana, to jest miasteczko polsko-ormiańskie nad Czeremoszem, granica polsko-rumuńska, też ksiądz, który brał udział bezpośrednio w zabójstwie. Na czym polega dramat Kościoła grecko-katolickiego? I tu chcę trochę wytłumaczyć, skąd jest taka reakcja, między innymi tutaj biskupa e, wrocławsko-gdańskiego, e, Włodzimierza Juszczaka, który już w lipcu wzywał mnie, żebym ze swojej strony internetowej usuwał pewne fragmenty. Gdy wydałem książkę, no to drugi z nich, biskup Przemyski, arcybiskup grecko-katolicki, no starali się nie dopuścić do tej książki. Dlaczego? Bo ja tutaj złamałem pewne tabu. E, świadomie złamałem. To znaczy tabu było do tej pory, że to no chłopi ukraińscy mordowali polskie, a Polacy też brali za siekiery i mordowali Polaków. A przy okazji jeszcze nie wiadomo, kto Żydów wymordował. No taka jest mniej więcej jakby propaganda. Ja tutaj pokazuję, że to nie tak było właśnie. Że to był, były zaplanowane mordy jeszcze w okresie międzywojennym, nieprzypadkowe zatargi między chłopami. Co więcej, jeżeli były akcje odwetowe, to nie można stawiać na jednym, na jednej linii. E, arcybiskup tutaj gdański protestował, że ja napisałem, że U P A mordował Ukraińców. Tak, prawda. I są na to dowody. Oni mordowali też swoich, więc to oni dla swojego narodu są ciemiężycielami. To nie jest organizacja narodowo-wyzwoleńcza, tak jak A K.
Poza tym starałem się pokazać, że wśród tych ludzi byli sprawiedliwi. Tutaj trzeba pokazać pełną panoramę, a nie uciekać w taką propagandę, a no właśnie później zalać to betonem na pięćdziesiąt lat, tak jak akta I P N-u tu niektórzy wzywali, czyli nie mówić, nie dotykać, nie ruszać i tylko oficjalnie mówić, że no, no coś tam było, ale lepiej na ten temat nie mówić. I ta moja książka ma świadomie tytuł Przemilczane ludobójstwo na Kresach, bo o ile w czasach P R L-u nie można było pewnych rzeczy powiedzieć, no bo trudno było wytłumaczyć, dlaczego bratni naród radziecki wymordował inny bratni naród polski. Więc były książki typu Ogniem, nie Ogniem Mieczem, tylko <laughs> Boże, mi się myli, Łuny w Bieszczadach. <laughs> Łuny w Bieszczadach, ale też bardzo dobra książka, którą polecam wszystkim, Czerwone noce Henryka Cybulskiego o obronie Przedbraża. Tu jest rozdział w mojej książce też na ten temat.